Witam Was, cześć i czołem, z tej strony Rolero. Doczekaliśmy się, wreszcie jest nowy dodatek do Gwinta, Pan Lusterko. Z tej okazji będziemy oczywiście przeglądać nowe drzewka sezonowe. Będziemy otwierać beczuszki, będzie ich aż dwieście. Będzie to dość krótki odcinek, aczkolwiek bardzo treściwy. Mianowicie będę robił tylko highlightsy z tych beczek. Otworzę ich dwieście i będę pokazywał tylko epiki. Nie będę pokazywał powtórek epików, legendy będę pokazywał. No i pierwszą i ostatnią beczuszkę jako taką klamrę. Ale najpierw niech będą te drzewka. Z drzewek sezonowych mamy teraz sezon Gryfa, Jeremy Moreau. Tutaj mamy Skolopendromorfa, Jeremy. Będę to pewnie robił. Bardzo ładna ramka, bardzo pomysłowa z tym gryfem i owieczką. Okej. Wrócimy sobie. Tutaj są z zeszłego roku jeszcze i ramka, i będzie rewers też, i jego awatar. Przejdźmy sobie nie do tego roku, stary, do tego, Pan Lusterko. Odblokujmy sobie go cały. Mamy oczywiście wystarczającą ilość kluczy. Zbierane było od Ofiru właśnie na najbliższy dodatek, aż pół roku. Możecie dawać znać, jak Wam poszedł opening. Mój zaraz zobaczycie. Pod koniec odcinka będzie podsumowanie, bardzo ładna ramka. I będzie też potem skin Eredina bez hełmu. Możecie dawać znać, jak Wam poszło otwieranie. Ja wyświetlę statystyki, ile miałem animowanych epików, ile miałem zwykłych epików, legendarek. Mamy przygotowaną tą grafikę, mam nadzieję, że będzie to zjadliwe. Awatar jest z Erlenwaldu. Przepraszam, jeśli skaleczyłem wymowę, czyli popularny Duny. Pył, złoto, awatar, fragmenty. Ok. W sklepie jest też za pył teraz dostępna paka w ozdobach, jeżeli chodzi o Guntera. Jest tam tytuł, awatar i rameczka. Ja już to kupiłem, aczkolwiek jeszcze nic nie ubierałem, jeszcze nie zmieniałem moich bibelotów na ten sezon. I mamy już koniec pierwszego drzewka. Powinniśmy mieć już odblokowane kolejne. Tak. I jest Krogulec, czyli Eredin. Ok. piętnaście punktów nagród, no trochę więcej, bo oczywiście są tutaj też dwójki, piątki. Potem sobie to wszystko nadrobię, jeśli chodzi o przeczytanie, ale najważniejsze jest mieć już wszystko odblokowane. W końcu na to czekaliśmy. Tyle czasu, pół roku. Jeszcze raz powtórzę, pół roku od Ofiru, czyli dodatku, który wyszedł tak znienacka, a ten miał największą kampanię na razie. I to bardzo ładną. Te trailery co każdą kartę.
I tytuł Krogulec. Kolejny pył. I mamy te drzewko. Tak w ogóle jak myślicie? Jest właśnie skin. Jak myślicie, będą tutaj kolejni liderzy? Bo tak to wygląda, jakby mieli być, nie? Mam nadzieję. Eee, teraz już możemy sobie przejść do sklepu. Widzimy się zaraz. Muszę kupić te beczki, trochę to będzie trwało.
Kupuj beczki, kto nie kiep, dobry
I do zobaczenia po krótkim cięciu. Okej, dwieście jeden beczek, dwieście beczek równiutkie, dwadzieścia tysięcy golda. Yy, wydane. Wielką chęcią teraz je otworzymy. Na początku pierwsza beczuszka. Nic ciekawego, ale aż dwie animowane karty. Obie z dzikiego gonu. Dwa elfy. Ok. Teraz mamy pierwszego epika. Animowana czarodziejka. I wybieramy, moim zdaniem chyba najlepszą kartę z tego zestawu, Barciowe Widziadło. E, kolejna beczuszka, kolejny epik. E, mamy tutaj Egmunda i to do tego animowanego. Pierwsza animowana karta, jeżeli chodzi o goldy. Ok, następny epik. Tutaj mamy do zobaczenia sobie e, Marlenkę. Grałem w Wieśka trójkę, bardzo ładna historia z Wichtem. Polecam każdemu. Kerrino. E, kolejny epik. Wybieram tutaj Frexineta. Chyba to źle wypowiedziałem, aczkolwiek bardzo ładna karta. I Roderick Devet. Na razie dalej czekamy na pierwszą legendę. siedemnaście beczek, osiemnaście już za nami. I kolejna epicka karta, Dunka. Bardzo fajna, bardzo mi się podobają w ogóle te karty. cztery punkty, jeden pancerza, siedem punktów prowizji. Kolejny epik, dwadzieścia pięć beczek za nami i dalej nie mamy legendy. Skjordal, świetna karta, polecam każdemu, mi się tak wydaje. Fergus wzięty, w końcu jest to bardziej frakcyjna karta. I dalej bez epika, już trzydzieści jeden beczek za nami, teraz trzydziesta druga. Wybieram Dunego i jest pierwszy epik po trzydziestu ośmiu beczkach. Pamiętam, że niedawno przed otwieraniem dostałem legendę, więc okej. Wybieram Auberona. Eee, Dziki Gon, fajny archetyp, elfik, a Eichne jeszcze kiedyś się trafi, myślę.
Eee, Królowa Zimy. Fajna karta. Jakby wyskakiwała jeszcze ze cmentarza, to w ogóle byłaby O P, aczkolwiek Milusia. Bardzo dobra na dziki gon. Eee, Zygfryd. Resztę kart już mieliśmy. Eee, no i widać, jak rosną nam tutaj zwykłe karty. Eee, Koszmar Iris. Eee, resztę już także posiadaliśmy. Już większość epików jest za nami. Kwatermistrz. Ok. Kolejny epik. pięćdziesiąt cztery beczki za nami. I legenda druga. Kto tu będzie? Tutaj mamy znowu Eichnę, uzurpator Oneiromancja. Wybieram tym razem Eichnę, wcześniej jej nie wziąłem, ale widać, że chce do mnie trafić. I tutaj najlepsza beczka, jaką trafiłem. E, legenda, epik, mm, desant morski, działania wojenne, e, najlepsza aktualnie i Egmont zwykły, w końcu miałem tylko animowaną wersję wcześniej. E, kolejna legenda, teraz już będą praktycznie tylko legendy, epiki już zebrałem i biorę Jakuba. W końcu najpierw chciałem brać karty, które mogą ewoluować. E, taki był mój cel, zebrać ich jak najwięcej. No i na początku Jakub. Teraz Epic. Król Belokun, ostatni epik, którego mi brakowało. Teraz już się pojawią tylko legendy, a sto dwadzieścia beczek do końca. Tutaj mamy Eredina. Świetna karta, bardzo mi się podoba archetyp dominancji. Eee, I kolejna legenda. Tutaj złamałem trochę regułę, jest powtórka. Nie, to, to nie jest, to nie jest jeszcze ta beczka, ale wybieram sobie Turgwiego. Będę go nazywał Turkiem, bo zbyt trudne, zbyt trudne to jest do wymówienia. Kolejna legenda. Z tego co powiem, Echo, tak, odrodzenie natury. E, to chyba najsłabsza karta frakcyjna, jeśli chodzi o te specjalne z Echo. dwadzieścia osiem beczek do końca i tutaj jest właśnie ta beczka, o której mówiłem. Niesamowity pech, legend, co kot napłakał i wszystkie trzy do wyboru już miałem. Żałowałem, że wziąłem tę Eichnę wcześniej. Niestety już czasu nie dało się cofnąć. I to jest ostatnia beczka. Trochę chichot losu, Frixynet. W końcu już go miałem wcześniej i to nawet wcześniej animowanego. E, szkoda, trafiłem animowanych kart mało i jeszcze do tego musiała być powtórka. E, jeszcze na szybciutko, tutaj kontrakcik ze sklepem, tysiąc beczek otworzone. Dużo, ale aż dwieście z tego dodatku. E, przejdźmy tylko jeszcze, zobaczmy, ile dostanę skrawków pyłu.
Wow, jedenaście tysięcy skrawków, dwa tysiące prawie pyłu. Legend trochę się tych trafiło, szkoda tych powtórek. Tutaj macie jeszcze podsumowanie mojego openingu, pięćdziesiąt epików, czyli średnio co czwarta beczka zawierała taką kartę, cztery animowane, dziesięć legendarek, ale niestety i w animowanych epikach, i w legendarkach były powtórki i ani jednej karty legendarnej animowanej nie udało się złowić. Nie wiem, jaka jest na to szansa, jakie prawdopodobieństwo, ale bardzo niskie najwyraźniej. Zapraszam do oceny tego materiału. Piszcie, jak Wam się podoba dodatek, które frakcje chcecie jak najszybciej zobaczyć. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia wkrótce, cześć.